Dzień dobry kochani, na odcinku wtorkowym. Dzisiaj przygotowałam miks za 30 zł i mamy krzyżówkę po 10, plasterek miodu i srebro i złoto za 5, owocowa eksplozja, szczęśliwe linie za 3, kasa wpada i Lucky 7 za dwójeczkę. Krzyżówka nadrapana, jeszcze nic się nie utworzyło, ale odłożymy ją na bok. Zaczniemy od tych małych. Lucky 7 z numerem 67. I tu będziemy szukać 16 i 29. Jest 19, 13, 23, 15, 21, 24, 12 i 22 w bonusie księżyc, czyli Lucky 7 puste, C i T. No to druga za dwójeczkę, gdzie ty jesteś? Kasa wpada z numerem 99. I tu save lub plik nas interesuje. Mamy jabłuszko, mamy podkowę, koronę, ananas i dzwonek. I drugi rządek jest pomarańcz, arbuz, pik, wisienki i na końcu jest plik. A pod plikiem kryje się 2 złote. No to nie będzie zupełnie na pusto. Jakaś dwójeczka tu już wpadła. Gdzie tu druga literka kontrolna? Jedno F i drugie F. Dobrze. No to zaczniemy sobie może szczęśliwe linie numer 36. I tak, żeby nie trzeba było przesuwać, to sobie tak zrobimy. Dobra. I będziemy szukać sakwę i dzwonek. O, tutaj się obok siebie ustawiły. Sakwa, a tu dzwonek. Kolejne to jest tęcza i serduszko. Tu jest tęcza. Oj, tylko jedna serduszka wcale nie ma. Jabłuszko i winogrono. Tu jest winogronko.
Tu jest winogronko, jabłuszka nie dali. Teraz mamy trefl i krabik. Krabik tutaj, trefl tutaj i tutaj trefl. Dobrze, kolejne to jest truskawka i kwiatek. Kwiatek tu, kwiatek tu, kwiatek tu i truskawka. Dobra, następny to jest klucz i pomarańcz. Klucz. A i te puste symbole w owocowej to przynajmniej wiadomo, że trzeba dobrze szukać, bo zawsze jest. A tu garnek i księżyc teraz szukamy. Tu jest garnek, tu jest garnek, tu jest księżyc i tu garnek. A tutaj właśnie mylą tymi pustymi symbolami cytryna i diament. Tu cytrynka, tu diamencior, tu cytrynka. Podkowa i złoto. Podkowa jest. Podkowa jest, złota nie dali. Arbuz i gwiazda. Arbuz, tu cytrynka zgubiona. Tu gwiazda. I ostatnie dwa to gruszka i słoneczko. Tu jest słoneczko i tu słoneczko, ale linii to nie dało. I WS. Dobra, ty idziesz do pustaków. No to zróbmy sobie srebro i złoto, bo ona się tu coraz bardziej wygina. <laughs> Jak będzie długo leżała i czekała, to się całkiem wygnie. Szukamy tutaj takiego worka lub wygrywających liczb. Dobra, no to szukamy. 16, 33, 6 i 27. I mamy 8, 14, 17, 30 i 9. Drugi rządek 32, 19, 4, 28 i 26. Ja nie wiem, czemu ta zdrapka jest taka pechowa.
Dla mnie szczególnie. No to zróbmy sobie plasterek. Numerek 40. Srebro, złoto było 15, bo nie wiem już, czy mówiłam. Numerek 40, ładny, okrągły plasterka. I szukamy. Jest diament, diament i gwiazda. I po co ty, gwiazdo, tu się wcisnęłaś? Safe, złoto, złoto i skrzynia. Podkowa, gwiazda, plik, koniczynka i gwiazda. Wszędzie dają po dwa, po trzy nie chcą dać. Tęcza, drzewko, skrzynia, sejf, złoto i portfel. Wszystko różne. Gra piąta, plik, plaster, moneta, podkowa, korona, drzewko, skrzynia, drzewko, koniczynka i gra siódma. Różne, a w bonusie mamy jabłuszko. Tu jeszcze nigdy nie znalazłam pszczółki. Jest Z i I. Dobrze. Jak na razie mamy 2 złote. Czy coś jeszcze dołoży owocówka lub krzyżówka? Zaraz zobaczymy. Owocowa eksplozja, kolor zielony. Kiwi numer 72. Tutaj muszę chyba trochę oddalić, tak żeby było dobrze widać. O, chyba tak będzie dobrze. No to szukamy po dwa owoce. Figa i ananas. Tu są figi. Tu są figi. Tu jest i tu są ananaski. Ananaski. Dobrze, kolejne dwa owoce to jest awokado i kokos. Tu jest awokado, kokos, awokado. Tu jeszcze kokos. Dobra. I kolejne to są wiśnie i karambo. Tu są wisienki, tu wisienki i karambo. I to tyle. Ostatni w tym rzędzie górnym pomarańcz i zaczynamy dolny rządek, jabłuszko. Tu mamy jabłuszka. Tu są pomarańcze.
I to wszystko. Kolejne dwa owocki to jest arbuz i banan. Tu są arbuzy. Tu są bananki. Kolejne dwa to jest melon i winogrono. Winogronko tu, melony tu. Tu i tu. I ostatnie dwa to jest cytryna i borówka. Tu są cytrynki, a tu są borówki. I linii żadnej nie ma. Kontrolne to A i N. Tak, różne. No to dokończamy krzyżówkę. Krzyżówka ma numer 25, ostatnia z paczki. Dwie literki brakują do bonusa, ale jeszcze nigdzie żadnych słów nie mam. No to szukamy. Może ostatni rządek coś tu uzupełni. Literka S. Tu jeszcze było A. S, S, S. Tu jest S. Tu też było A. Zielona. Tu mamy S. Tu S. Tutaj. Tutaj. Jeszcze było P i było W, więc mamy tutaj PAW. Ja tak w pośpiechu przygotowywałam i pogubiłam. I teraz tu szukamy S i ewentualnie zgubione jeszcze literki. Tu jest S. Dobra. Następne to jest M. I tu jest M. Tu jest B było. No to tu mamy wyraz. M jest tutaj. I teraz w zielonej mamy motyl, emu i wszystkie M. I jeszcze fioletowa. Tu mamy imiona.
I więcej M nie ma. Następna literka to literka G. Tu mamy G. Tu mamy G. Było P. Zielona. Tu mamy gody. Dobra. I fioletowa. Fioletowa G, G, G. Nie widzę wcale. Kolejna literka to literka L. Lira, kapsel. Tu L. Olga. Zielona. Motyl. Violetta i Nil. Aha, jeszcze Adela. Było U, Augustyn. I teraz L we fioletowej. Tu mamy L, los. I była również literka C. I była też K. <laughs> Pogubiłam, ale teraz tu jeszcze jest L, ale teraz łatwiej widać, łatwiej znaleźć, bo już są wydrapane. No to dwie literki przed nami i dwie brakujące w bonusie. Czy będzie E? A, nie, brakuje jedna, bo S było. To brakuje nam tylko E do bonusa. No to trzymajmy mocno kciuki, żeby była literka E. Dali V, a V to jest tylko tu w jednej, tutaj w zielonej. Tu nigdzie indziej V w innej nie widziałam. I teraz ostatnia literka. Czy będzie E? Nie, oczywiście, że nie. Y dali, ale Y nam nic nie da. Tu mamy motyl. Tu jest Y, tu jest Y. Bristol, Gody i fioletowa. Tworzy się Sylwia. To jest wyraz pierwszy.
I to by było na tyle. Tu mamy wyraz 1, tu mamy wyraz 1 i tu mamy wyraz 1. Bardzo bogata krzyżówka. <laughs> Po jednym wyrazie dała. Aha, a co by było w bonusie? A w bonusie było 50. A ja mam kontrolne B, Y, U. Tak. Czyli na dzisiejszy odcinek na 30 zł. Aj, aż mi się uciekają te pustaki, nie chcą się pokazać. To są wszystkie puste. Wygrała tylko kasa wpada z numerem 99, dając zwrot 2 zł. Odcinek mega udany, <laughs> ale 2 zł odzyskane. Na pewno będę próbowała te 2 zł mnożyć. Mega kasa. Dobrze, kochani, dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zapraszam na kolejne odcinki. Miłego dnia. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Pa, pa!